Dobra, cześć, nagrywam właśnie nowy odcinek vloga. W tym vlogu odpowiem tutaj na takie pytanie, które dostałem od kilku osób, jak nagry-, znaczy, gdybym teraz zaczynał agencję social media, to od czego bym zaczął? Czyli osoba chce, młoda osoba w miarę chce, e, chce założyć taką agencję social media, czyli zdobywać klientów na usługi. Ze sztuczną inteligencją praca w takiej agencji jest o wiele prostsza, więc można generować grafiki, teksty za pomocą sztucznej inteligencji. No i było takie pytanie, od czego bym zaczął. E, tak paradoksalnie w ogóle jak zdobyć pierwszych klientów. Jest mnóstwo serwisów, ale ja bym na pewno podpowiedział takiej osobie, że na pewno musi zacząć od tworzenia kontentu, czyli jeżeli chcesz zdobywać klientów na prowadzenie tak agencyjnie social media swoim klientom, no to musisz zacząć od tego, że muszą wiedzieć, że ty się na tym znasz, nie? Czyli musisz edukować. Tutaj niektórzy mają takie wątpliwości, no że jak zaczną edukować w tej kwestii, no to klienci sami sobie poprowadzą, nie? No ale to paradoksalnie działa tak, że jak pokazujesz, jak prowadzić, ludzie wtedy e, zaczynają się tobą interesować, bo jeżeli powiesz, hej, poprowadzę ci, przyjmę tam pięć osób, którym poprowadzę konto na Instagramie, no to oczywiście to też może ci zdobyć klientów, ale przeważnie będzie tak na zasadzie, o, coś tam spamuje, coś chce sprzedać. Z tego też by byli klienci, ale wtedy jakby oni nie mają do ciebie szacunku na takim poziomie, jakby nie mają tego dowodu, że ty się na tym znasz, nie? Więc w momencie, kiedy edukujesz w danej dziedzinie, więc cokolwiek byś nie robił, najprostszym sposobem na zdobycie klientów jest po prostu mówienie na ten temat. Nie wiem, tutaj na przykład mamy mury obronne, tak, tego, tego miasta, Calpe, albo nie wiem, powiedzmy tutaj, o, są armaty, więc gdybyś chciał sprzedawać armaty, no to ucząc o tym, opowiadając o tym, jakie są rodzaje tych armat, jakie produkujecie, pokazując to, ludzie wtedy dostają informację, to jest dla nich ciekawe, że ty się na tym znasz. Więc jeżeli chcieliby kupić armatę, to kupiliby od ciebie, nie? Zapytaliby gdzieś tam w tekście, w komentarzu, czy ty się tym zajmujesz. Więc jakby my tworzymy, budując taką agencję social media, tak naprawdę przewidujesz pewne rzeczy, nie? To w ogóle tak abstrahując, bardzo fajne miejsce. No i przewidujesz to, że, znaczy jakby twoim celem, wyobrażasz sobie coś takiego, że ludzie mają do ciebie napisać z takim pytaniem, czy ty się tym zajmujesz. Więc gdybym ja teraz od zera zaczynał i chciał zdobywać klientów na usługi social media, czyli poprowadzę ci Instagrama, Facebooka, TikToka, to po prostu bym uczył. Na przykład nagrywałbym bardzo dużo TikToków na zasadzie, jak nagrywać TikToka, jak wypromować firmę. Później zacząłbym pokazywać, jak na przykład prowadzę TikToka dla jakichś firm. Nawet bym to robił za darmo, bo w ogóle moje pierwsze, pierwsze szkolenia dla firm to były zdobyte na takiej zasadzie, że ja najpierw zrobiłem sobie testy, czyli najpierw po prostu poszedłem do mojego znajomego i powiedziałem, czy mogę u niego za darmo przeprowadzić szkolenie dla jego, dla jego pracowników. Nie? I teraz gdybym to nagrywał, To jeszcze były lata temu, ze dwadzieścia lat temu. Więc gdybym chciał zdobyć klientów, to bym to nagrał i pokazywał. Na tym szkoleniu robiłem to i to. I ludzie to widzą i wtedy by pytali, czy też takie szkolenie zrobi u nich, nie? Więc tak to, więc tak to funkcjonuje. Tutaj mam trochę więcej światła. Czyli na pewno zacząłbym od tego, żeby cały czas tworzyć treści, w których uczyłbym na przykład jak nagrywać TikToki, rolki. Nie tak celowo, że pokażę tak, żeby te, sami tego nie zrobili, tylko dajesz całą największą wiedzę. Nawet niech konkurencja się uczy. Bo jak ludzie zobaczą, że masz naprawdę dobry content i że to, co, czego uczysz, to działa, to albo oni się do ciebie zgłoszą, bo zrobią parę TikToków, powiedzą super, ale ja nie mam czasu. Albo na przykład oni sobie sami poprowadzą, ale będą mieli znajomych i powiedzą, ty, ja sobie sam prowadzę, ale tutaj jest fajny koleś, wiem, że on ma agencję. Czyli jednocześnie pokazuj content, jak coś robić, czyli ucz, gdy chcesz prowadzić TikToki, ucz firmy, jak prowadzić TikToki w firmach i przy okazji pokazuj oto wyniki mojego klienta, czyli przy okazji też pokazuj, że to robisz i wtedy zaczną się do ciebie ludzie zgłaszać. Oczywiście, jak już zbudujesz sobie powyżej tysiąca na przykład na TikToku, zaczynasz robić live'y systematycznie, czyli mówisz sobie, ok, raz w tygodniu zrobię live, w którym też będę uczył i będę mówił, jeżeli ktoś z Was chciałby, żebym zrobił Wam audyt waszego konta na Instagramie, czyli tak sobie zdobywasz klientów, mówisz na przykład piętnastominutowe spotkanie, taki audyt i tam mówisz, tutaj bym poprawił to, tu robicie to fajnie, tu można to zrobić lepiej i wtedy już mówisz, że dopiero osiągną efekty, jeżeli będą systematycznie. I pytasz się, czy macie czas na to, żeby to robić systematycznie. No i wtedy część z tych przedsiębiorców na tych audytach, czyli robimy taki lejek. Yy, ogólnie twoje treści przyciągają ci uwagę ludzi, następnie yy, pokazujesz też, że, że tym się zajmujesz, czyli pokazujesz efekty, jak pracujesz z klientami, jakie konta, nie wiem, promowałeś albo jakim klientom pomogłeś. Robisz live'y i ogłaszasz, że albo na przykład możesz nagrać TikToka, rolkę i tak dalej, na zasadzie wpisz swoje konto, a ja zrobię ci audyt. No i wysyłasz, hej, tutaj ci nagrałem audyt, możesz użyć narzędzia Loom, gdzie będziesz tam, yy, będzie twoja twarz i będziesz analizował sobie to dane konto. I to wysyłasz klientowi. I wtedy już umiejętnie yy, z tego, tego klienta, takiego potencjalnego, już zamieniasz na klienta. Czyli umawiasz się już po tym audycie darmowym, że masz tutaj pomysł, masz strategię, oni i tak tego nie dadzą robić, bo rady systematycznie, bo tego nie robią do tej pory i mówisz, możemy wam to poprowadzić, albo oni zadadzą pytanie, czy ty mógłbyś się tym zająć. O, to jest taka uliczka ciekawa, czy takie przejście. No i w taki sposób zdobywasz klientów. Jak już zarobisz jakieś tam większe pieniądze, to dziesięć procent z tego, co zarobisz, już pchasz w reklamę, czyli na zasadzie landing page, przyjdź raz, nie wiem, na dwa tygodnie robisz webinar jednocześnie z live'ami, na zasadzie jak prowadzić tam Instagrama i osiągnąć, zdobyć pierwszych klientów, jak tam prowadzić TikToka i zdobyć pierwszych klientów. I na tym webinarze pokazujesz wiedzę i mówisz, jeżeli ktoś chce darmowy audyt, albo jeżeli chce, żebyśmy tobie poprowadzili takie konto, no to napisz tutaj i tutaj i w taki sposób zdobywasz klientów. Więc Budując jednocześnie markę i tą rozpoznawalność, tą siłę twojej marki osobistej, ucząc i edukując w tym temacie, zyskujesz sobie potencjalnych klientów, więc od tego bym zaczął. I kolejna taka bariera to jest to, że niektórzy nie zaczynają i tego nie robią, bo myślą, że już muszą wszystko wiedzieć i wszystko umieć. Ja uważam, że prawdziwy biznes robi się wtedy, w większości przypadków, kiedy jest takie powiedzenie: rozłóż spadochron po tym, jak wyskoczysz z samolotu. Więc ty nie musisz już wszystkiego umieć, nie musisz nawet wiedzieć, jak się prowadzi Instagrama firmą. Jeżeli umiesz sobie poprowadzić, to jakby te podłączenie wszystkich kont, to ci wyjdzie w praniu, tego się nauczysz, bo jeżeli umiesz sobie prowadzić, no a jak chcesz to świadczyć innym, no to musisz sam najpierw u siebie osiągnąć pewne efekty. Więc jeżeli umiesz sobie prowadzić, no to jakby różnica w prowadzeniu klientowi głównie opiera się na różnych takich różnicach komunikacyjnych, czyli jak się z tym klientem dogadać, no i będziesz tworzył procedury. Czyli po prostu w którymś momencie widzisz, że są pewne powtarzalne rzeczy, jeżeli chodzi o kontakt, wysyłanie treści, jakieś tam analizowanie tego, wysyłanie statystyk, efektów, czy też podłączanie sobie, dawanie sobie dostępów, nie, do tych mediów społecznościowych. No i w którymś momencie sobie to zapisujesz jako procedura, nie? Czyli będziemy robili tak, tak i tak, tak że jak przyjdzie nowy pracownik, żeby on to wszystko wiedział, jak się to robi. No i, i chodzi o to, żebyś się nie bał. Nie? Wiele osób myśli, że żeby coś zacząć robić, no to na przykład musi być ileś lat na rynku, że musi być tam kimś. No nie, to jest po prostu decyzja. Każdy, uważam, że kto zakładał agencję social media, to jakby to szło takimi etapami, nie? I jakby też nie miał pewnie pewności siebie, czy to mu się uda, ale najpierw powiedz, że zrobisz, a później naucz się, jak to robić. To uważam, że to jest bardzo ważne, więc więcej odwagi. Okej. Dzięki Ci, zapraszam Cię do kolejnych odcinków vloga i do usłyszenia.